Cześć dziewczyny, mam dzisiaj dla Was filmik, w którym pokażę Wam swoje makijażowe skarby. Mam na myśli e, kolekcję swoich cieni do, do powiek. Jak wiecie, jestem wielką fanką Sleeka, mam tych cieni e, najwięcej. Mam też kilka pojedynczych e, cieni czy paletek z różnych firm, o których Wam e, tak tylko lekko wspomnę. Zacznę jednak od tego, e, co lubię najbardziej, czyli od, e, od Sleeków. Mam tych, miałam tych paletek dziewięć, ale jedna poszła u mnie w rozdaniu, której używałam najmniej. E, także zostało mi ich osiem. I co o samych, co o samych paletkach, paletkach ze Sleeka? Jak na pewno wiecie, są to paletki, w których znajdziecie sześć, dwa, cztery, sześć, osiem, dwanaście, dwanaście cieni. Są to cienie w różnych wykończeniach, są to zarówno perły, jak i, jak i maty. W każdym pudełku znajdziecie również dołączone do niego duże lusterko. Ogólnie opakowania są fajne, poręczne, takie bardzo eleganckie, mi się podobają. Cena za taką paletkę to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jednak ja je kupuję zawsze na promocji, kiedy są one za, w cenie trzy, w takiej ofercie w Superdrugu trzy za dwa. Także szesnaście funtów za trzy paletki to jest najlepsza okazja, w jakiej można, możecie je dorwać. Zacznę od, od paletki Snapshot. Tutaj zakryję, żeby, żeby nie świecić. Jest to paletka, w której mamy trzy, cztery cienie matowe, reszta to są cienie w wykończeniu perłowym. Jak widzicie, mamy tu zarówno brązy, zielenie, trochę mamy tu też taki piękny, bym powiedziała, taki kolor pomarańczowej orężady, róż, fuksja, naprawdę świetne kolory, które dobrze, które myślę, że fajnie pasują do właśnie mojego koloru tęczówki, bo ponieważ moja tęczówka jest ni to zielona, ni taka niebieska, ciężki kolor do określenia, ale w każdym bądź razie taka tonacja kolorystyczna do niej bardzo fajnie pasuje moim zdaniem. W każdej paletce mam też swoje ulubione cienie. Tutaj ten pierwszy, tutaj ten cień w rogu, jak widzicie, jest dosyć mocno zdenkowany, ponieważ to jest cień, który najbliżej pasuje do koloru mojej powieki. Też często rozcieram nim górną granicę cieni, ale mój ulubiony cień z tej paletki to, to taka miętka, która jest tutaj właśnie w rogu. Cień wygląda w ten sposób. Jest to taki, powiedziałabym, że jest to cień podobny do cienia z Essie Mint, Mint Candy Apple. Na pewno jest Wam dobrze znany ten kolor. Świetnie się utrzymują te cienie na powiekach. Dodatkowo z moją ulubioną obecnie bazą, czyli Essence I Love Stage, są, są nie do zdarcia. Świetnie się blendują, nie osypują się. Ja nie mam im nic do zarzucenia. Tym bardziej, że za osiem funtów dwanaście kolorów.
Wiem, że cienie z Maka są rewelacyjne, no wiem, słyszałam, ale dla mnie wydanie dziesięć funtów czy jeszcze więcej za, za jeden cień, e, nie powiem, że to jest głupota, ale no mnie nie stać. Gdyby byłoby mnie stać, kupowałabym te cienie albo kolekcjonowałabym je w jakiś sposób, ale za osiem funtów cała paletka, którą naprawdę można dużo więcej zrobić niż pojedynczym cieniem, e, dlatego ja zostanę, zostanę zdecydowanie przy slickach. E, kolejna paletka, którą Wam pokażę, to paletka Oh So Special. Tak się to nazywa. Jest to paletka, która kryje w sobie takie oto cienie, czyli są to brązy, brązy, lile, trochę różu, trochę bladości, czyli cienie takie, jakbym powiedziała, bazowe, którymi można zacząć makijaż oraz dać jakieś piękne akcenty kolorystyczne. Co mnie denerwuje, to to, że w każdej, nie w każdej, że w większości slicków mamy czarny mat, taki też znajduje się tutaj w tej paletce. Myślę, że jest to zbędny zabieg, ponieważ czarny mat większość z nas ma u siebie w kolekcji, a przez to, że jest tak często powtarzany, Sleek odbiera nam możliwość poznania kolejnego fajnego odcienia. W tej paletce mój ulubiony kolor to ten, który znajduje się pod, pod czernią. I tutaj już wcześniej robiłam, robiłam swatche, ale to że tak jeszcze raz przyjadę. Jest to e, ciężki kolor do określenia. Ja bym powiedziała, że to jest taki brąz z bordem, który się e, mieni lekko, lekko na złoto. Tutaj sobie to e, szybko, szybko zmyję. Także tak się prezentuje paletka Oh So Special. Kolejna paletka, którą Wam pokażę, będzie to paletka Candy, którą już dobrze znacie, też ją ostatnio pokazywałam u siebie w filmiku, tak chyba w tagu czterdzieści pytań kosmetycznych. Także za dużo się rozwodzić na nią, nad nią nie będę. Niestety mamy tu w rogu czarny mat. Są to cienie tak pół na pół, wykończenie perłowe i, i matowe. Mój ulubiony cień w tej paletce to tutaj ten cień. Jest to taki, taka limonka w takim perłowym wykończeniu. Piękny cień. Mam go też dzisiaj tutaj na dolnej powiece, ale myślę, że przy tym świetle nie będzie niestety tego, tego widać. Jeszcze do każdej paletki, którą Wam po kolei pokazuję, wszystko opiszę, zrobię opis, w opi- zrobię w opisie. Wróć. W opisie pod filmikiem znajdziecie po kolei nazwę każdej z paletek oraz dołączę Wam link z makijażem na blogu, jaki się z nią znajduje. O, tak chciałam powiedzieć. Jeszcze nie umiem wycinać ani edytować filmików, także czasem się plątam. Kolejna paletka to jest paletka The, The Original, której niestety używam najrzadziej, mimo że ma w sobie moje ukochane zielenie, no to jakoś naj, najrzadziej po nią, po nią sięgam. Oczywiście czarny mat, wszystkie cienie poza tą czernią są w wykończeniu perłowym.
Tak się, tak się prezentuje paletka The Original. Kolejna paletka, którą Wam pokażę, będzie to paletka Storm. Myślę, że to taka jedna z popularniejszych paletek, którą dużo was, z Was zna. Dosyć często jej używam, chociaż sądzę, że nie widać tak, aż tak bardzo tego zużycia, bo te cienie naprawdę jest ciężko zużyć. Jest to paletka, w której mamy cienie też, bym tak powiedziała, pół na, nie pół na pół. Mamy tu trzy maty, z tego oczywiście jeden czarny, reszta to są cienie w wykończeniu perłowym. W tej paletce nie mam jakiegoś tak swojego mega ulubionego cienia, ale wiem, że też ym, sporo dziewczyn właśnie tym, tym brązem sobie brwi zaznacza. Ja jednak nie próbowałam robić tego, tego cieniami, ale tak się prezentuje paletka Storm ze, ze Sleeka. Odkładam. Dalej biorę paletkę. To jest paletka, którą się, jak widzicie, moje dziecko bawiło, ponieważ lusterko w niej, w niej odpadło. Ale przechodząc do samej paletki, jest to paletka, która się nazywa Ultra Matte V jeden. Cienie w niej, jak wskazuje nazwa, są wszystkie, wszystkie matowe. Mamy tutaj naprawdę cudowne, nasycone kolory, fantastyczne. Jest to jedna z moich, to są, mam dwie ulubione paletki. W sumie dwie ulubione to jest ta V jeden i V dwa, czyli, czyli maty. No cudowna, co tu dużo powiedzieć. Dla maniaczek kolorów to jest wszystko w jednym. A też zrobiłam z nią parę makijaży, które oczywiście Wam podlinkuję pod spodem. Tak się, i no, tak jak, nie wiem, powiedziałam chyba tak, że wszystkie cienie są w wykończeniu perłowym. No oczywiście pigmentacja świetna, świetna, naprawdę dużo, dużo nie trzeba, dlatego nie widać zużyć w tych, w tych paletkach. A kupiłam tą paletkę, myślę, że dziś na początku, na początku roku. Tu jeszcze zostały nam dwa sliki. Teraz tutaj będzie paletka Sunset, która ma w sobie oczywiście czarny, czarny mat. Reszta cieni to coś takie ciepłe, żółcie, pomarańcze, takie kolory, kolory plaży bym powiedziała, kolory zachodzącego słońca, takie bollywoodzkie kolory, wszystkie w wykończeniu perłowym. Jeden taki tutaj tylko niebieski. W tej paletce czy mam ulubiony kolor? Tak, mam. Bym powiedziała, że to jest taka, taka czerwień, taka miedź w perłowym, w perłowym wykończeniu, która się prezentuje w ten sposób. Paletka Sunset. I ostatni slick jest to Ultra Matte V dwa, którym też się moje dziecko bawiło, <laughs> dlatego odleciało lustereczko. Jest to paletka z matowymi cieniami, które są naprawdę ciężkie do, do określenia, te niektóre cienie. Na przykład ten pierwszy cień. No bo jaki to jest kolor? Ciężko mi, ciężko mi go nazwać, dlatego nie będę nic, nic wymyślała, ale na przykład właśnie taki, taki cień. Kolejny taki piękny cień to moja ukochana Tutaj jeszcze raz. Moja taka ukochana butelkowa, butelkowa zieleń. No, piękne cienie. Naprawdę, no uwielbiam tą paletkę. Coś, jeśli się zastanawiacie, jaką paletkę ze Sleeka kupić, ja bym powiedziała, kupcie pierw tą, jeśli szukacie jakichś fajnych matowych cieni. Uwielbiam tą paletkę, no same powiedzcie. W ogóle powiedzcie, czy któreś z tych paletek macie, a jeśli macie, to które i na które macie, macie ochotę z tych, które Wam pokazałam. Nie mogę się doczekać już tej nowej właśnie, która ma za niedługo wyjść. Tej z jesiennej edycji. Będzie naprawdę piękna, myślę. Zostało mi tutaj jeszcze e, trochę innych cieni, które mam. Jednak, e, no co tu mogę więcej powiedzieć? Mam tu na przykład taką paletkę e, z Mła, z tej takiej ostatniej serii, którą e, Mła wypuściło, czyli są to paletki, do których same sobie dobieramy e, kolory, e, czyli te, te, te wkłady. Jednak ja bym tych, e, tych cieni nie polecała, mimo że wyglądają, wyglądają dosyć, e, dosyć ciekawie. Na przykład e, ten cień tutaj, te trzy cienie z góry wyglądają jak takie, nie wiem, planety z kosmosu dla mnie. To na przykład dla mnie jak Ziemia wygląda. Jest taki interesujący odcień niebieskiego z jakimiś takimi drobinkami, z różnymi paseczkami kolorystycznymi. Przepraszam. Jednak cień sam sobie jest zwykły, tani, jak taki babciny niebieski. Pigmentacja jest taka, no, taka średnia, bym powiedziała, jednak same te cienie z tej kolekcji, właśnie to jest kolekcja fas-, Fashionista, jeśli dobrze mówię, z Mła. Nie jest to nic specjalnego. Dużo lepsze cienie z Mła to są albo cienie pojedyncze, które możemy kupić za funta. Jest to na przykład taka, taka perła, która też jest dobrze napigmentowana, bardzo, bardzo fajnie się bardzo fajnie się utrzymuje, ale taka moja ulubiona, jakby zestaw taki mój ulubiony kolorystyczny z Mła to trójka, a trójka cieni, których nazwa mi się niestety złam-, nie złamała, <laughs> tylko zmazała. Są to takie mm, cienie do szybkiego, codziennego makijażu, dla takich fajnych właśnie czegoś naturalnego, ale pokażę Wam na przykład dla przykładu, że o, widzę, że tak pod światło to ciężko będzie widać, ale są to naprawdę cienie z równie dobrą pigmentacją, które się fajnie utrzymują, fajnie blendują, kolory, kolory są ciekawe i jak wiecie, ja tak za bardzo nie przypadam za brązami, ale tą trójkę z Mła, jeśli, bym, jeśli myślę, że ciężko będzie mi ją skończyć, ponieważ yy, jak widać zużycie jest lekkie, ale używam jej naprawdę od wielu miesięcy. Jeśli kiedyś mi się skończy, na pewno postaram się ją odkupić.
Mam tu jeszcze jakieś takie paletki, które są średnio polecam, na przykład, na przykład yy, dziabłam sobie palcem w jedną właśnie. Yy, paletki z, z Avonu. Tutaj mam taką yy, czwórkę. To paletka się nazywa Golden Splendor. Splendor. E, tak się, tak się nazywa, możecie sobie <laughs> same zobaczyć. Jest to paletka, którą mam u siebie w domu od jakichś dwóch, trzech lat. Jednak są to cienie strasznie słabą pigmentacją, które, e, które naprawdę, no, no bym powiedziała, takie bazarkowe kolory, bazarkowe cienie. Ciężko się tym maluje, ciężko się blenduje, dużo trzeba nakładać, żeby, jakiś, żeby, żeby ten kolor był widoczny na powiece. Także paletki z Avonu bym powiedziała, że nie. Mam też taką paletkę New York, New York Color, którą gdzieś, gdzieś u kogoś na blogu widziałam i znalazłam ją chyba za funta czy za półtora na jednej ze stron, na których ostatnio robiłam zamówienie z lakierami. Też Wam zostawię linka na dole do tej strony, ponieważ mamy tam Essie za jedyne dwa funty. Ale to tak na marginesie. Jeśli chodzi o samą tą paletkę, jest to paletka o numerze osiemset piętnaście A, The Best of Broadway, New York Colors, jak już powiedziałam, ale są to cienie ze strasznie słabą pigmentacją, no takie bazarkowe, takie bazarek za dwa złote bym powiedziała, więc jej nie kupię na pewno paletek z tych, z tej firmy. Może jeszcze pomadkę tak na próbę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest badziewiaste, czy tylko cienie są badziewiaste. Mam też takie na przykład trójki cieni z, z Collection, od których mi te domki, <laughs> domki, drzwiczki odpadły. Fajne jakościowo cienie, no ale jednak już kiedy kupiłam sliki, to je, to je po prostu <laughs> zdradziłam. Mam tu jeszcze dwa pigmenty, o których Wam ostatnio opowiadałam. Fajna jeszcze jest rzecz, to jest taka paletka brązująca z Mimimi, Shimmy Shimmers się, się nazywa, też dosyć mocno już zużytkowana, jak możecie, możecie zobaczyć, sięgła denka, ale są to, jest to, jak już powiedziałam, bronzer rozświetlający w formie takich kolorowych paseczków, którymi możemy zarówno zrobić sobie makijaż ust, konturowanie, jak i oczy, także też taki kosmetyk wielofunkcyjny. Ale nie wiem, czy są one jeszcze do, dostępne, może się opakowania zmieniły, bo kiedyś jej szukałam, chciałam kupić kolejną, ale jakoś jej znaleźć nie mogłam. No i co, jeśli chodzi o, o cienie, to byłoby na tyle. I chcę Wam jeszcze pokazać tak na szybko pędzle do makijażu. Mam swoje ulubione pędzle, jak wiecie, są to pędzle z Hakuro z, z naturalnego włosia. Takie właśnie, powiem tak, jeśli jeszcze ich nie macie, a lubicie makijaż oczu, lubicie się malować, koniecznie kupcie. Są to tanie pędzle, którymi uzyskacie fantastyczny efekt, pięknie blendują. Nie potrafię innym pędzlem uzyskać takiego efektu na oczach, jak właśnie uzyskuję tymi pędzlami z Hakuro. Numerki też Wam mogę zostawić na dole. Kupowałam je chyba na Lady Makeup, jeśli dobrze kojarzę.
Świetne pędzle, również warte polecenia, są to pędzle z, z Real Techniques. Tutaj są te, teraz nie wymyślała, która, który to jest zestaw, nieważne. W każdym razie są, są to pędzle, które są naprawdę fajnie nabite, fajnie wyprofilowane, świetnie się nimi maluje, włosy z nich nie wypadają, super się piorą. Naprawdę są warte, warte uwagi te pędzle z Real Techniques. To jest taki pędzelek, no niestety mi się e, starł napis, ale jest to taki e, pędzel, którym można wykonać cały makijaż oczu, jeśli nie mamy, e, nie mamy czasu, ponieważ tak, bierzemy sobie jasny cień, dajemy na, na, jakby na jedną trzecią powieki, tą samą stroną ciemniejszy cień, e, w załamanie obracamy, lekko blendujemy i już taki e, makijaż w minutkę mamy, mamy zrobiony. Jeszcze pędzelki, które lubię, to są na przykład taka kuleczka z Hakuro, którą na pewno też sporo Was zna i ma. Też pędzle z takiej firmy, która się nazywa Cosmopolitan, jak ta gazeta. Też właśnie widziałam parę takich pędzli, czy takich jakby gadżetów do, do makijażu, która ta firma wypuszcza. Są to fajne pędzle, zestaw tych czterech pędzli kosztuje chyba siedem osiem funtów, także cena taka, powiedzmy, warte są tej, warte są tej ceny, nic się z nim nie dzieje. Fajny pędzelek ścięty do eyelinera czy do wypełniania brwi. A tutaj jeszcze jakiś Hakuro, taki języczkowy, oraz pędzle, od których Was, do których Was całkowicie zniechęcam. Są to pędzle z Elfa, z tej, z tej białej kolekcji, tanie i co? I badziewiaste. Postaram się Wam to pokazać. Są to pędzelki, które są krzywo ścięte, słabo nabite, które są niemiłe do oczu, zero przyjemności podczas malowania się nimi. Zostawiłam je tylko po to, żeby Wam pokazać, że je mam i Wam je odradzić. Są to pędzelki z tej serii Professional. Nie wiem, jaki professional to używa, że takie, takie ośmielili się nazwać, ale są to pędzle, które są straszne, okropne i na pewno, mimo że nie warto kupować tanich pędzli, lepiej troszkę przyczekać, troszkę odłożyć, kupić coś lepszego, na przykład tak jak nasze Hakuro czy Real Techniques, ale Hakuro pędzle to są moje ulubione. No, pokazałam Wam swoje cienie, powiedziałam trochę o pędzlach, które najbardziej lubię do makijażu oczu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że Wam się przydał. Dajcie e, znać, co sądzicie. Myślę jeszcze o nagraniu filmiku z, e, o pomadkach i o lakierach do paznokci, i jeszcze może o bronzerach. Także na wszystko przyjdzie czas. Teraz dziękuję serdecznie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze oraz na kciuki w górę albo w dół. Trzymajcie się, do następnego. Pa!